Dzień dobry, tu mówi Kamil Bart. Czy umiecie słuchać głosu Boga? Bóg mówi w ciszy. Jak ktoś chce słuchać głosu Boga, to niech odprawi dobry rachunek sumienia. W internecie za pięć złotych rachunek sumienia dla dorosłych. I tam wszystkie grzechy pozna swoje. Wtedy będzie mógł słuchać Boga. Co zrobił źle, a co dobrze, będzie wiedział. <clears throat> Odmawiać koronkę do miłosierdzia Bożego trzeba, kochani Polacy, o piętnastej z Radiem Maryja lub samemu. Wtedy Pan Bóg lituje się nad grzesznikami i nie, nie będzie potępiona ta dusza, która od, odmawiała koronkę do miłosierdzia Bożego co dnia. Dzisiaj jest Ewangelia. Ja jestem dobrym pasterzem. Owce słuchają mnie i idą za mną. Jak trzeba słuchać głosu Boga, to najpierw trzeba zacząć od rachunku sumienia, żeby wiedzieć, jakie grzechy się popełnia i wtedy unikać tych grzechów. Trzeba się wytrwale dążyć do naprawy swojej, się poprawiać z grzechów, bo każda spowiedź to tak jakby się poprawiało z grzechów jakichś, trzeba się poprawić. Nie można ciągle te same grzechy mówić, tylko trzeba, bo się źle spowiadają wtedy ludzie, jak ciągle te same grzechy mówią. Trzeba chociaż z jednego grzechu się poprawić spowiedzi i unikać jego. No, różaniec trzeba odmawiać, więc słuchawki w telefonie mieć, Bluetooth i napisać różaniec w YouTube, różaniec J P dwa L Q w YouTube i odmawiać różaniec, część bolesną, radosną, światła i chwalebną. Bo to, kto odmawia różaniec, to dusza taka jest przeznaczona do nieba. Bo Matka Boża dała dwanaście obietnic dla odmawiających różaniec. Różaniec jest modlitwą miłą Bogu i Matka Boża w doczesnych potrzebach pomoże i w, i w wiecznych. Będziemy, i na mszę trzeba chodzić co dnia, bo żeby ludzie widzieli jakąś wartość ma msza święta dla zbawienia, to by co dnia tłumy ludzi chciały do kościoła wejść, tak by ludzie chcieli się zbawić, do czyśćca trafić.
Koronkę do miłosierdzia Bożego trzeba odmawiać. O piętnastej z Radiem Maryja Różaniec, z Radiem Maryja, jak ktoś nie może przez słuchawki w telefonie chodzić na spacerze i odmawiać różaniec. Ja dziesięć różańców odmawiam dziennie. Chodzę ze słuchawkami w telefonie i się modlę na spacerach. Bo będzie wtedy lżejszy czyściec, bo najpierw jest czyściec, ten kto nie odmawia różańców ma czyściec stalowy, a ten kto później jest czyściec brązowy, czerwony, fioletowy, niebieski najlżejszy. Kto odmawia dużo różańców i dobrze żyje zgodnie z przykazaniami Bożymi, nie grzeszy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.